Dzisiaj przygotowuję przepyszne lody, lody waniliowe. Do rondla wlewam mleko, dwie łyżeczki ekstraktu waniliowego. I teraz podgrzewam. Mleko się podgrzewa, a ja teraz mogę zacząć działać dalej. Do miski wbijam trzy żółtka. Do żółtek dosypuję cukier i ubijam na gładką, puszystą masę. Żółtka mam ubite i teraz muszę je zahartować. Tak więc wlewamy po odrobinie mleka, ciepłego mleka do żółtek. Masa mleczno-jajeczna wymieszana i teraz ponownie przelewam do rondla. I będę podgrzewał do uzyskania tutaj takiej rzadszej konsystencji budyniu. No i oczywiście po tym etapie podgrzewania masę studzę, przelewam do pojemniczków i mrożę. Lody schłodzone i ja również mogę się schłodzić w ten upalny dzień. Niesamowicie orzeźwiające. Rewelacja.